Z Młodzieżowego i Radosnego Centrum Krakowa w imieniu wszystkich zgromadzonych serdecznie witają
Tomasz Detka.
i Weronika Lorek.
W tym roku ponad pół tysiąca młodych ludzi zgromadziło się w Krakowie na Łosiówce, by świętować salezjańskie inspektorialne Święto Młodych. Po raz 22 w tym roku pod hasłem Bądź radosny.
Właśnie w nawiązaniu do tego hasła po porannych modlitwach wysłuchaliśmy konferencji o radości, a później wspólnie zastanowiliśmy się nad jej źródłami i problemami w dążeniu do niej. Ogromne emocje wzbudził turniej dominikowy.
Równie bogate we wrażenia było popołudnie, kiedy wszyscy młodzi mogli brać udział w ogromnym przedsięwzięciu pod skrytą nazwą Akcja Tęcza.
Księże Andrzeju, a co jeszcze przed nami?
No przed nami oczywiście finał tego dnia i nie może być innego finału na naszym święcie jak koncert. Zawsze zapraszamy tutaj naprawdę fantastycznych i wspaniałych muzyków z najwyższej światowej półki. I tak musi być również dnia dzisiejszego. Proszę Państwa, na stronie internetowej zespołu, który za chwilę tutaj wystąpi, czytamy takie słowa. Love Story? No tak, Love Story. Nazywamy się tak, ponieważ to, o czym śpiewamy i to, o kim śpiewamy, zalicza się do najwspanialszych historii miłości w dziejach świata. Jaka to będzie historia i jaka to będzie opowieść? Posłuchajmy wspólnie razem, tutaj na żywo. Uwaga, uwaga, ladies and gentlemen, przed Państwem zespół.